Gaz-System prowadzi biznes w sposób społecznie odpowiedzialny. Stąd nasze uczestnictwo i wspieranie różnych inicjatyw, inicjatyw, które służą z jednej strony we wspieraniu lokalnych społeczności, ale także kierowaniu działań na rzecz ochrony środowiska i ochrony klimatu. Nie zapominamy także o młodym pokoleniu i o projektach edukacyjnych. To się wpisuje w politykę E S G, to się wpisuje w to E, czyli środowisko, w S, czyli odpowiedzialność społeczną i G jako w sposób zarządzania, który jest zgodny z, z takim całościowym działaniem.
Jest to jeden z naszych flagowych projektów, gdzie wspieramy działania proekologiczne, kampanie edukacyjne, informacyjne, które służą właśnie środowisku. Wspieramy jako firma, staramy się być obecni tam, gdzie prowadzimy inwestycje, gdzie mamy eksploatację z różnego rodzaju projektami pokazującymi nasze zaangażowanie w lokalne społeczności. Są to projekty mające na uwadze bezpieczeństwo, ale także edukację ekologiczną. Fundusz Naturalnej Energii prowadzimy już piętnaście lat. Co roku wybieramy najlepsze projekty. Mamy coraz więcej chętnych, którzy po te projekty chcą sięgać. Widzimy też, że jakość tych projektów wzrasta. Projekty grantowe prowadzimy w czterech kategoriach i taką kategorią, która cieszy się największą popularnością, są zielone pracownie, to znaczy szkoły, przedszkola czasami, instytucje tworzą takie oazy, miejsca zielone, w których można nie tylko odpocząć, ale też dowiedzieć się bardzo wielu ciekawych rzeczy na temat otaczającego nas środowiska.